Wszyscy kupowaliśmy y, mieszkania z, mm, w świetle umowy bez y, żadnego y, kredytu, a więc założenie było bez żadnego kredytu ze strony dewelopera. Założenie było takie, że inwestycja miała być w stu procentach finansowana y, z naszych wpłat bez kredytu.
Tutaj się okazało, że jest cała grupa osób, które zawarły umowę w dobrej wierze, wywiązały się ze swoich zobowiązań, zapłaciły za swoje mieszkania i okazało się, że mają, że ich hipoteki ich mieszkań są obciążone ogromnymi kwotami.
Kupno mieszkania jest dla człowieka dużym przeżyciem, a w momencie, kiedy człowiek się dowiaduje, że oprócz kredytu, który jest udzielony na to mieszkanie, który musi spłacać wiele lat, jest jeszcze zagrożenie, że on to wszystko straci, bo w aktach notarialnych mamy, że odpowiadamy do wysokości wartości mieszkania, to to jest takie potworne obciążenie psychiczne.
Tutaj mamy duże, duże wątpliwości co do tego, czy, czy deweloper nie został potraktowany tak bardzo łagodnie i, i, i bank nie dość dostatecznie zabezpieczył swoje interesy wobec dewelopera, a okazało się to być kosztem konsumentów.
Tam w tej umowie restrukturyzacji było prawo odstąpienia zawarte, ale ono było źle napisane, to było niezgodnie z prawem, dlatego że strony, które umawiają się na odstąpienie umowne, powinny ustalić termin, w jakim to odstąpienie może się dokonać. Natomiast w tej umowie takiego terminu nie było. Zgodnie z orzecznictwem Sądu Najwyższego w takim przypadku po prostu nie ma tego odstąpienia umownego, a zatem w ogóle jest wątpliwość, czy bank w ogóle mógł odstąpić od tej umowy.
Od ośmiu lat nie jesteśmy w stanie się tego cieszyć tym nowym mieszkaniem. To było mieszkanie na, na naszą nową drogę życia. My, ja wychodziłam za mąż, zakładałam rodzinę i zamiast czuć radość, czułam takie piętno przez całe te osiem lat.
Przychodzi do nas szereg osób takich pojedynczych, pokrzywdzonych i właśnie nasze, nasze doświadczenie wskazuje, że w takich sprawach, gdzie ta presja społeczna trochę na sąd, pewne, pewne pokazanie tła szerokiego grona pokrzywdzonych jest bardzo ważna i może przesądzić o wyniku tej sprawy często.
Zdarzały się chwile tak, że na pewno pękaliśmy. To po prostu było jakby e, bardzo silne uczucie niemocy na pewno, że nie jesteśmy w stanie zrobić nic absolutnie, żeby wygrać, bo tak naprawdę na każdym kroku byliśmy z każdej strony piętnowani, że nie damy rady, że się na pewno nie uda. My wiemy, że to jest dobry kierunek, bo jakby siedem lat pokazało, że działania nasze wspólne odnoszą sukcesy. Prędzej czy później odnoszą, odnosimy te sukcesy, także dlatego warto, jak najbardziej warto.